Vor uns liegt Deutschland, in uns marschiert Deutschland und hinter uns kommt Deutschland.
My w Polsce nie znamy pojęcia pokoju za wszelką cenę. Jest jedna tylko rzecz w życiu ludzi, narodów i państw, która jest bezcenna. Tą rzeczą jest honor.
A więc wojna.
Cześć, witajcie w nowym odcinku z Call to Arms Gates of Hell Ostfront z kampanii przeciwko Związku Radzieckiemu na nowym DLC, którego robię razem z ekipą z Nowych Polaków z 1939. Już wam pokazuję na samym początku jeszcze ci co nowi, tutaj mamy nowe drzewko. I dzisiaj będziemy się bronili na mapie Bateria Crisbeck przed Związkiem Radzieckim. No, powiem wam, że może być naprawdę grubo, ponieważ już to jest ponad tam 20 odcinek. Rosjanie naprawdę już ostatnio zaczęli używać mocne czołgi, także musimy się uzbroić jak najbardziej w 75. Na szczęście troszkę ich mamy. Mamy cały czas naszego kanistra, czyli KW2, którego jak nazwaliście. No, mam nadzieję, że jakoś damy radę, bo naprawdę może być już grubo. Także co, na pewno Schneidery też się nam przydadzą. Zrobimy sobie z nich osobny jakiś przyczółek. Tu mamy 25 TP. Co tam jeszcze potrzebujemy? Mamy cały czas tak z amunicją, to też nam się przyda. Mamy Browningi, mamy snajperów huculskich. 4 TP, Browning, jeszcze pelot. Także spoczko. 75, ok. A tutaj mamy sekcję z tymi RKM-ami. No kurczę, mi to w miarę pasuje. Jeszcze zobaczmy. A, musimy saperów dodać. Chciałem jeszcze oczywiście zachęcić nowe osoby do subskrypcji. Dzięki temu wspieracie cały projekt z tutaj nowym DLC. Oraz zachęcam stałą gwardię do lajkowania i do komentowania. Naprawdę bardzo nam to pomaga w tworzeniu nowych jednostek i w ogóle do motywacji nad robieniem nad tym całym DLC. Dobra, czy trzech nam się przyda saperów? Mamy jeszcze tutaj dwie ciężarówki, też z inżynierem, nasz piękny Fiacik. Także tu spoczko.
Kurczę, no wydaje mi się, że powinno to nam chyba starczyć. No 25 TP. Te działa i 75. Ile mamy tych 75 w ogóle? 3. I tutaj mamy... A nie, no tylko 3. I mamy te. No kurczę, no chyba to powinno nam dać radę. No z drugiej strony... Kurczę, się zastanawiam. A, jeszcze mamy lotnictwo, tak? Mamy, dobra. Kurczę, no wydaje mi się, że to powinno dać radę, no. Zablokujemy im w razie co trochę saperami. Powinni rozwalić. Jeszcze możemy, wiem co, dołożyć. W razie co dołożymy sobie Browninga. Jakby jakiś samolot leciał, bo to też się może przydać. Może być jakiś nalot. Nie wiem, jak oni się zachowałem na tej mapie, no ale zobaczymy. Dobra, myślę, że co? Lecimy. Okej. Bardzo jestem ciekawy tej mapki, bo jeszcze tutaj chyba nie graliśmy. Widzę, że są jakieś bunkry rozwalone. Może uda się jakoś fajnie zabezpieczyć. Okej. Jak tu to wygląda? No widzę, że nie jest źle. No kurczę, tutaj widzę, że jakaś bateria była. Mega mocne działa. I tutaj mamy nawet bunkier. No proszę. Dobra, bierzemy od razu sobie saperów. Tutaj też jeszcze jest jakaś wzmacniana pozycja. Tutaj tak samo. Dobra, myślę, że możemy po lewej tutaj się zająć tym. Także od razu weźmy saperów. Kurczę, nie mogę ich tu wsadzić. No nic, niech w takim razie jadą ci. Śmiało. A wy, panowie, biegnijcie czym prędzej. Co my tutaj mamy jeszcze? Może te peloty też. A może byście tutaj... Dawajcie, panowie, chodźcie tutaj, będziecie szybciej. 75 dobrze by było, żebyście też tutaj gdzieś dali. Kurczę, gdzie by ich tutaj dać? Się tak zastanawiam. Może tu? Musimy, powiem wam, sprawdzić teren, bo ostatnio jak grałem przeciwko Japończykom, to na to nie zwróciłem uwagi i się to zemściło. No, widzę, że fajnie, fajnie. No i też wam mogę powiedzieć, że już zrobiliśmy kamuflaż zimowy jednostek. Także w następnej serii będzie to wszystko już pokazane. Mam taką nadzieję. Także co, weźmiemy sobie jeszcze może tu, żeby to jak najlepiej było. Kawulca też weźmiemy. No trzeba to jakoś się tutaj zabezpieczyć. Okej. Browninga też możemy tutaj.
Dobra, panowie, jedziecie właśnie. Poproszę wyskakiwać z tego. I jak najszybciej, bo nie mamy naprawdę za dużo tutaj czasu. Oho, coś mi się znowu... Okej, za pierwszym razem coś mi się takiego baguje. Weźmiemy sobie, o, w ten sposób. Niech jeden biegnie. I ciebie, ziomek, też tutaj damy. Bierzemy tu śmiało. O, pięknie. Żeby było zabezpieczone. Ciężarówki sobie tutaj wycofamy, żeby nie stracić ich. Co my tu następne? Dobra, Schneidery. Fajnie by było, jakbyście z tymi Schneiderami to się tak ustawili może tutaj. Jeden tu, drugi tu. Szkoda, że nie mam takiej opcji jak w Total Warze, że sobie podświetlam, gdzie ja ich tam chcę rozstawić. To by też by się mega przydało. Dobrze było, żebyście tu się rozstawili też z Browningiem. I na przykład tutaj możemy by mieć sanitariusze. O kurde, a wy co się tutaj popsuliście? A, bo 155. Dobra, też byście tutaj się rozstawili. Huculskich strzelców. Fajnie by było, jakbyście... Może być tu. I bierzemy ich tutaj do 4TP. Sanitarka też mogłaby się tutaj przydać. Amunicja. Ej, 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 właśnie panowie, wy też byście tu się przydali. Kurde, mamy mało czasu. Dobrze było tutaj więcej worków z piaskiem i tak dalej. Dobra, KW. Weźcie tu, wjedźcie w to. Ło, widzę, że fajnie, że sobie możemy tak przestawić go. Właściwie to czemu by nie, możecie tutaj wjechać. Oj. Dobra, niech będzie w ten sposób. Amunicyjny RKM. Niech będzie sobie tutaj. Tutaj mamy tych. No, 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 dawajcie, dawajcie panowie, szybko. Wyskakiwać. I tyle, ile możecie. Weźcie tutaj jeszcze też zabezpieczcie to. To by się przydało. Ciebie poproszę, byście mogli tutaj zrobić dół.
Możecie worki z piaskiem. Tutaj tak samo. No bo tu mamy żywopłot, dlatego oni się raczej nie przedostaną. Weźmy, ukryjmy ciężarówkę tutaj. No zaraz zobaczymy, czy sobie tak poradzę, jakbym chciał. Legionistów weźmiemy sobie na pewno gdzieś tu. Albo nawet, ej, w sumie mamy tutaj taki dół. To nie jest głupie. Potrzebujemy też legionistów gdzieś tutaj ustawić. Chodźcie. Panowie tutaj. Dobra, niech ustawiają to. Bo jak ruszą Ruscy, to może być naprawdę grubo. Taka, wiecie, inwazja serio bolszewików. Dobra, chodźcie tu. Czy ja więcej piechoty potrzebuję? Dobra, weźmy te czołgi. Weźmy 25 TP na przykład tutaj jedno, bo to też na piechotę się przyda. Weźmy 25 TP. Sanitariuszy. Poproszę tu na razie. Szwadron tatarski. Tutaj. Dawajcie panowie, biegnijcie. I Bofors. Bofors też by się przydał, na przykład tutaj chociażby. Oho, już ruskie zaczęły. Dobra panowie. Wycofywać mi się stąd. To jeszcze zrób. Uciekaj, uciekaj. Wy tak samo. No dobra, trochę żeśmy mimo wszystko ich powstrzymali. Najważniejsze, żeby tą 75 w miarę szybko dali. Bo inaczej to lipa będzie. Dobra, was tutaj też poproszę. Weźcie tu, rozstawcie się z tym. No, może być grubo, moi drodzy. Naprawdę, kurczę, nie będzie, wydaje mi się to łatwe. Chodźcie tu. Coś już mamy. Pierwsze pewnie 34. Ta, 85. Także no, nie ma tak łatwo. No wy to byście się w tą stronę rozstawili. Su. Su 152. Sherman. Okej. Dobra, wy możecie tutaj się w sumie rozstawić, panowie, chodźcie. Dobra, dobra. O kurde, no wjeżdżają, wjeżdżają potężnymi czołgami. Ciekawy jestem, naprawdę. Ale też mają takie dziady trochę słabsze. Dobra, dobrze by było, abyście wszyscy zaczęli tu już pruć.
Dawajcie. Tak samo wy możecie tutaj przyjść. Dawać, dawać. Kurczę, zacząłem się zastanawiać, czy dobrze, że z tej strony... Jakoś dziwnie jesteście rozstawieni. Weźcie się trochę w tą stronę. O, tak mi się bardziej podoba. Dobra. A, bo oni są tak ukryci. No dobra, dobra. Czaję. To mamy tutaj dobrze ukrytą. Dobrze było, jakbyśmy im walnęli. Weźmiemy sobie z tej pozycji tutaj. Mamy APK. Dostali, dobra, widzę, że... A to z piata. O, dobra. Weźmy sobie może z rdzeniem, zobaczmy. Protestujemy trochę tej amunicji. Mam nadzieję, że teraz mi tutaj nie przyjadą. Dobra. A, to jest ten rozwalony. O, w mordę, mi pomyliłem czołgi. Dobra, udało się. Dostali solidnie. Come on. O, w mordę. No niestety, trafili nas. Och, dobrze, dobrze, dobrze. Dobra, panowie, wycofujemy się. Weźmy sobie tutaj dymnego, zastosujmy. O kurde. Pomyliłem, powiem wam. Mój błąd, bo właśnie mówię, co jest jakiś kurczę dziwny ten T-34. Ale dobra, lecimy, lecimy. Trzeba tylko wycofać trochę działa. Z tego piata jak jadą, jestem w szoku, kurde. Że tak sobie radzą. Dobra, weźmy ich trochę, wycofajmy. Dobra, dawać, cofać, cofać. Weźcie jeszcze sobie tu dymnego. Dobra, i naprawiać, panowie. Dawać. Co to jest? Su-122. A ci tutaj prują. No ta, wjechali dosyć brutalnie. Dobra, panowie, jeszcze możecie tutaj... Jakby naprawdę się zaczęła sytuacja, no tutaj mega psuć. Śmiało.
No naprawiać się, co jest? Szybciutko. A wy... Dobrze by było, jakbyście gdzieś tutaj może nawalali. No, a nuż kogoś trafimy. O, właśnie, pojawili się. Wy byście mogli się, kurde, tu wycofać. Okej. Dawaj, ciśniemy, bo Shermany się pojawiły. Okej, ładnie. Aczkolwiek widzę, że ktoś już dostał. O, w mordę. No właśnie. Też już tu jedzie T-34. Ale KW powinno rozwalić. Bronimy się, bronimy się. Dobrze, dobrze. Nie oszczędzamy się. Legionista, kurde, akurat sami snajperzy, no co jest? Ten ma... To są sami z dobrą amunicją, znaczy z dobrymi broniami. Dawajcie tutaj. Szybciutko. No, dzisiaj to czołgami nas tutaj próbują naprawdę zajechać, ale bronimy się jakoś. Tu kolejne czołgi, tu kolejne czołgi, nawet IS jest. O, w mordę. Wrogi samolot planuje, o kurde. O cholerka, no. Ale nie powinien jeszcze zrzucić nic. Kurde. Niedobrze. Mam nadzieję, że nam nie zrzuci tam bomby, bo wtedy będzie lipa. Weźmy sobie może przeciwpancerny, zawsze mi się to myli trochę, ale... No kurde. O, w mordę. Tym razem mi nie pykło. O, w mordę, nie. Ajajajajajaj. Biedny pelot dostał. Dobra, dawajcie z tych dział. Tu nam się nie udało. Błąd zrobiłem pewnie z tą amunicją. Dawajcie, ciśnijcie tu. A wy ciśnijcie, atakujcie tutaj. Kurde, za daleko jest. O, w mordę. To niedobrze. To gdzie wy możecie cisnąć? Gdzie tu strzelać? No, próbujcie. Dobra, tu dostają. Dobra, ten pelot tutaj ładnie 75 rozwala. Ale powiem wam, że szok. Co IS-a cały czas mają. Ten IS w sumie, no nie, no jest mocny. O kurde, no właśnie. Z czegoś tam dostaliśmy.
Bym teraz chciał 4 TP, niech pojedzie może tutaj. Zaskoczymy ich od jakiejś strony. Ej, co jest, panowie? Gdzie mamy? Dziś mieliśmy tutaj jeszcze załogę. Dzisiaj w ogóle nie używają, widzę, że piechoty. Dawać tutaj załogę. Może wreszcie użyją czegoś innego. O kurde. Coś tam rozwalili. No, choroba wie, gdzie oni mają to. No dobra, gdzieś... Na razie się tutaj byśmy ukryli. Szybko. Czaple. Czapla tu zaraz powinna być. Dawać, dawać, dawać. Szybciutko. Znowu błąd z tym. Dobra, są. Tam nic nie jedzie, także możemy spokojnie rozwalić. O, w mordę! Ja już wiem, co oni mają. Okej, trzeba tym czym prędzej rozwalić, bo to jest 300. Okej, dobra. Zniszczone. Że tu się udało. Kurde, no, że nas zaskoczyli z tym. Ale dobra, powiem wam, że nie jest źle, bo zostali tylko z tymi czołgami. Byśmy mogli tam ich zbombardować, ale powiem wam, że tego IS-a to będzie przyjemność spróbować się spojedynkować 25 TP. Także na spokojnie. Dobra, weźmy 25 TP, tylko ja bym chciał... Jaką mamy amunicję? Weźmy tą. Tylko niech nikogo tu nie przyjadą i zaskoczymy ich może od innej strony. Niech oni się tam bawią. A my jedziemy już. Tylko tutaj gdzieś przyjadę. I postaram się trochę ich wykurzyć. Chociaż ten będzie ciężko, powiem wam, bo tak z daleka im huknąć, to dobrze było im od tyłu gdzieś tam w te czołgi walić. Ale nawalają. Szok. Ale dobrze, powiem wam, że ciekawa bitka się zrobiła.
Dostał. Znaczy dostał, no. Coś słabo, ale to jest IS. Kurde, nic to nie robimy. No jak huknie nam, to będzie lipa. No to w gąskę chociaż. Kurde, czemu w gąskę nawet nie poszło? Kontynuuj. Oj, no dostał, dostał, dobra. No zaryjcie im, no. Kurde. To, że tak słabo trochę. No tu im, dawajcie w tył. Jest, dobra. A nie, kurde, co jest? Nie no, coś chyba powinni dostać, dobra. Myślę, że powinno to wyjść. O, super, popaleni, także IS rozwalony. I tutaj też gdzieś czołgi, ale nie wiem w którym. Chyba tutaj. Nie no, powiem wam, że 25 TP sobie ładnie tu poradziło. Mimo wszystko, trochę Kawuk też nas jeszcze tutaj bronił. Dobra. No dostali tu solidnie. O, w mordę. Tylko musimy naszym, żeby się... No ładnie, dobra. Panowie, tylko wy nie walnijcie tu. Okej. Amunicję możecie też im dostarczyć. No ładnie, powiem wam, że... Kurde. Nasi sobie dali radę tutaj z tymi czołgami. Widać, że te ruskie maszyny to tak naprawdę to tylko straszą ma. Ale tutaj sobie... W ogóle też ta piechota tutaj nawet nieźle podziałała. Ładnie, ładnie. Ale mieli dużo czołgów, mało piechoty. No su mieli. Także naprawdę mega jestem zadowolony. Naprawdę ładnie. Zrobimy sobie foteczkę ładną. No okej. No dobra, no to co? Myślę, że sobie zakończymy, ponieważ tej amunicji chyba za dużośmy nie wydali, tak mi się wydaje. Także luzik. Zakończymy sobie. No i ładnie. 213, nie no, powiem wam, że po prostu mi bardzo szybko ta misja minęła, także ładnie, ładnie. Naprawdę dobra bitka była.
Udało się Rosjan naprawdę, że zwyciężyliśmy. Ciekawy jestem teraz jak w ataku, ale te 25 TP, no mega, mega naprawdę. Bardzo ładnie. No i cóż, no jeszcze nam trochę zostało tych, ale o, będziemy mieli na trójce rzeka Zig. Ciekawy jestem, co to jest. To jeszcze jakieś inne misje. Ranes, to też graliśmy kiedyś. I rzeka Semua, czy tam kiedyś też na tym graliśmy. Ale na tej Zig możemy śmiało zagrać. Także co, jeśli chcecie też zobaczyć te stroje, możecie zobaczyć to na naszym Facebooku, macie też link na dole w komentarzu oraz zachęcam do subowania kanału Adama, macie też tam na dole. Zachęcam do lajkowania, komentowania, bardzo nam się to też przydaje, mega motywuje nas to do robienia tego DLC. Także co, widzimy się w następnym odcinku, trzymajcie się, hejka.